Jacek Borkowski twierdzi, że alkoholizm nie jest chorobą. Podaje swoją teorię. Jacek Borkowski od lat otwarcie mówi o swoim życiu bez alkoholu. Decyzję o niepiciu wysokoprocentowych trunków podjął na podstawie traumatycznych doświadczeń z dzieciństwa, które skłoniły go do przemyśleń na temat alkoholizmu. sześćdziesiątpięciolatek ma na ten temat własną teorię. Jacek Borkowski nie unika tematów trudnych. Wielokrotnie mówił o tym, że nigdy nie pił alkoholu i jest abstynentem. Jego decyzja wynika z traumatycznych doświadczeń z dzieciństwa, kiedy to musiał obserwować nadużywanie alkoholu przez swojego ojczyma. Ojca nie pamiętam trzeźwego. Kiedy przychodził do domu, biegłem, przytulałem się, pytałem, co mi kupiłeś, tato? I czułem tylko odór wódki, wyznał Borkowski w rozmowie z Rewią w dwa tysiące szesnastym roku. Jacek Borkowski twierdzi, że alkoholizm nie jest chorobą. Podaje swoją teorię. W najnowszym wywiadzie dla Twojego Imperium Jacek Borkowski ponownie dzieli się swoimi przemyśleniami związanymi z alkoholem. Całe dzieciństwo przeżyłem w jego śmierdzących oparach i do dziś kojarzy mi się ono z jego obrzydliwym zapachem. Mój ojciec, a właściwie ojczym, pił na umór i nie pamiętam go trzeźwego. Na szczęście nie był agresywny, ale odór wódki towarzyszył mi na okrągło, od rana do wieczora. Nie cierpiałem tego fetoru, przyznaje aktor. Mimo traumatycznych doświadczeń, Borkowski nie neguje alkoholu na imprezach czy rodzinnych uroczystościach. Uważa, że każdy człowiek ma prawo do wyboru i jest wolny w swoich decyzjach. Aktor ma jednak swoje przemyślenia na temat alkoholizmu, które mogą budzić kontrowersje. Nie zgadzam się z modnym obecnie stwierdzeniem, że alkoholizm jest chorobą. Przecież ci, co przechylają kieliszek za kieliszkiem, robią to w pełni świadomie i nikt absolutnie ich nie zmusza do picia. Ja przez czterdzieści lat paliłem mnóstwo papierosów i wydawałem masę pieniędzy na tytoń. Czy miałem przewlekłą chorobę tytoniową? Nie, chciałem odczuwać przyjemność z tak zwanego dymka, stwierdza Borkowski.